Czy superbohaterki zostały usunięte z Fortnite'a? To pytanie zadawało mi wczoraj bardzo dużo osób. Na streamie cały czas ten temat się przewijał. No jak widzicie, ja tutaj gram superbohaterką, ale akurat jest to stary gameplay. I faktycznie to prawda, superbohaterki niestety zostały usunięte i zablokowane w trybie aren i turniejów. Czyli jeśli chcesz po prostu grać areny bohaterką, czy na przykład grać turnieje tym skinem, to niestety nie będziesz mógł, bo ten skin po prostu został na arenach i turniejach zbanowany, czyli po prostu zablokowany. A dlaczego się tak stało? Kiedy wrócą? Czy będzie można je oddać? Czy zostanie zwrot fałdolców? Czy bohaterki wrócą? Na te pytania wszystkie Ci odpowiem, bo się tutaj przygotowałem z informacji wszystkich od Epic i doświadczenia, także koniecznie obejrzyj ten materiał, jeśli masz bohaterkę, albo po prostu jeśli będziesz chciał ją kiedyś kupić. Gorąco zachęcam Cię jeszcze do wzięcia udziału w konkursie na czterdzieści złotych P S C, bo już w ten poniedziałek są wyniki, wystarczy subujesz mój kanał i Skalpela dzwonem, followujesz mój Instagram i sprawdzasz, czy może nie wygasł Ci kodzik SayKamstar w sklepie i piszesz komentarz pod filmem konkursowym. To tyle, także będę wdzięczny. Odnośnie samych bohaterek. Niestety zostały usunięte właśnie aren, z aren i turniejów. Nie da się nimi grać, no i po prostu zostały one zablokowane na casualach, czyli na zwykłym trybie gry solo, duo bądź składy, czy na palonka, normalnie tym skinem można grać. A dlaczego nie są dostępne na arenach? Epic Games ostatnio poinformował nas, ostatnio właśnie w nocy, że niestety ten skin został wycofany z arenek, no i niestety nie podało również żadnego konkretnego powodu. Generalnie komunikat Epic Games jest bardzo skąpy, ale prawdopodobnie chodzi o to, że gracze po prostu wykorzystywali trzy kolory, które były tak jakby zakazane, żeby po prostu budować sobie przewagę. Trzema kolorami był oczywiście kolor biały, kolor czar-, czarny i kolor fioletowy. No i teraz o ile kolor biały i czarny powiecie był już zbanowany, no to dlaczego znowu jakby miał być usunięty? No i faktycznie kolor biały i czarny już był usunięty kiedyś, czy nie dało się łączyć tych kolorów, ale gracze wymyślili sposób, jak połączyć te dwa kolory, żeby znów używać białej i czarnej bohaterki. Sam nagrywałem taki sposób, bo faktycznie dało się zrobić tak, że skiny wyglądały idealnie biało bądź idealnie czarno. Wystarczyło połączyć odpowiednie materiały z odpowiednimi kolorami, na przykład biały i szary, i wychodziła wam cała biała bohaterka. Epic Games się z tym zczaiło, no i po prostu z tego powodu prawdopodobnie zablokowało. Do, tak samo było z kolorem czarnym, no a z kolorem fioletowym było tak, że okazało się, że ten kolor jest, jest jeszcze bardziej O P niż na przykład kolor biały, dlatego że jeśli idziesz nie-, fioletową superbohaterką w strefie, to po prostu kompletnie nic nie widać. Było to właśnie pokazane u proplayerów na róż-, na różnych screenshotach, gdzie pokazywali, że jeśli masz fioletową bohaterkę, to praktycznie nie widać cię w ogóle w strefie, no i po prostu możesz się fajnie kampić. No i teraz, kiedy te bohaterki wrócą, jak to wszystko nie wyglądać, czy można je zwrócić? No i tutaj mam dla was takie średnie informacje w tym momencie. Z tego powodu, że Epic Games tak gwałtownie wycofało te bohaterki, to naprawdę komunikat jest bardzo mały. Jedny komunikat jest o usunięciu i nic z żadnych tutaj szczegółów jeszcze nie wiadomo, ale z tego co jakby moim zdaniem wiem, z doświadczenia przez te cztery lata gry, które zebrałem, prawdopodobnie będzie to wyglądać tak. Super bohaterki zostały teraz zablokowane i będą zablokowane na arenach do momentu, aż Epic Games nie upora się z problemami, czyli po prostu ich nie zmieni. A kiedy Epic Games je zmieni? Moim zdaniem zmiana nadejdzie do aktualizacji właśnie najnowszej, albo po prostu z nową aktualizacją, czyli prawdopodobnie koło aktualizacji siedemnaście kropka dwa ten skin albo będzie już po aktualizacji normalnie grywalny, albo po prostu będzie tutaj w trakcie najbliższych dni zrobiony tak, że można go używać. Ta przerwa może być właśnie tutaj spowodowana tym, że Epic Games będzie robić na, w jakiś inny sposób tego skina, bądź blokować odpowiednie warianty. No i teraz jeśli Epic Games zmieni tego skina, to również powinniście otrzymać zwroty. Generalnie w tym momencie Epic Games nie, po, nie poinformował nas w żaden sposób, że dostaniemy zwroty, ale generalnie w Fortnite jest taka zasada, że jeśli skin się zmienia, chociaż niewiele, to Epic Games przyznaje nam darmowy zwrot na tego skina. No i jeśli masz po prostu, po prostu ochotę go wyrzucić, jakby nie chcesz go już, na przykład ci się nie podoba, to po prostu możesz go normalnie zwrócić, wtedy dostajesz tysiąc osiemset V-dolców za niego, czyli tyle ile wydałeś. No i na przykład możesz je wydać na co chcesz, możesz kupić potem inną bohaterkę, czy na przykład możesz sobie po prostu kupić coś innego, na przykład karnet, czy jakieś skiny, nie ma żadnego problemu. No i prawdopodobnie moim zdaniem, jeśli coś się zmieni, to dostaniemy oczywiście zwroty, no chyba że Epic Games zrobi tak, że skin się nie zmieni. W tym momencie nie wiadomo, aczkolwiek tak jak mówię, tutaj zależy od tego, jak bardzo skin się zmieni i czy w ogóle się zmieni, bo być może Epic Games po prostu coś poprawi, no i tutaj nie będzie refund potrzebny. Oczywiście pamiętajmy, że skina można zwrócić w sposób normalny, jeśli masz bilety zwrotu, wtedy nie ma żadnego problemu. No i teraz jak wygląda to właśnie w kwestii zmian, co może się zmienić? Tutaj niestety nie wiadomo, jak Epic Games przerobi superbohaterkę i czego to będzie dotyczyć. Moim zdaniem prawdopodobnie znowu po prostu pozmienią kolory, możliwości blokowania, tak to było ostatnio, czyli nie można było białego i białego łączyć, to być może Epic Games za-, jakby kolejne połączenia również zablokuje, no i będzie trzeba to jakoś po prostu sobie tam łączyć w inny sposób. Na przykład takim ciekawym motywem mogło być to, że na przykład nie dałoby się łączyć właśnie kolorów takich jednego typu, czyli właśnie szary, biały, tylko na przykład, że musiał być jeden jaskrawy kolor na bohaterce, czy coś w tym stylu. Moim zdaniem superbohaterka jakoś bardzo się nie zmieni, bo też tego skina nie ma jak za bardzo zmienić, więc raczej bym tutaj się jakichś mega zmian nie spodziewał i jeśli jesteś normalnym graczem, nie pocisz się dwadzieścia cztery na siedem na arenie i nie musisz koniecznie grać tą super białą idealnie bohaterką, to spokojnie nic się nie stanie, dlatego że nie oszukujmy się, ale naprawdę tylko ta zmiana będzie raczej dotyczyć właśnie graczy, którzy muszą mieć idealnie śnieżno-białą bohaterkę, czy tam całkowicie czarną, czy fioletową, bo daje im to jakiś procent przewagi na arenie. To będzie głównie od tych graczy skierowane właśnie ta zmiana, no i raczej tutaj normalni gracze tego nie odczują. Jak widzicie, ja na przykład sobie gram niebieską i naprawdę fajnie się grało, także wszystko zależy od tego, jakie macie oczywiście upodobania. No i teraz kiedy będą e, te wszystkie zmiany z konkretną datą jakieś dostępne albo informacje. Epic Games poinformowało nas tylko, że obecnie pracuje nad problemem i da znać za jakiś czas, także odnośnie konkretnych dat nic nie wiadomo. No i tutaj jeszcze pytanie takie, czy te superbohaterki jeszcze wrócą do sklepu, czy one zostały całkowicie usunięte, jak to wszystko ma wyglądać. Z tego co wiadomo, to bohaterki normalnie będą wracać do sklepu. Moim zdaniem nie wrócą one do momentu, aż Epic Games ich nie zmieni. Superbohaterek na pewno nie będzie do momentu, aż Epic Games ich nie zmieni, bo jeśli Epic Games je po prostu by zmieniło, to wszyscy dostaliby możliwość zwrotu i byłoby to po prostu duże zamieszanie. Także ja obstawiam, że superbohaterki wrócą, ale gdzieś w około w ciągu półtorej, dwóch miesięcy. Najczęściej co tyle właśnie bohaterki wracają, a myślę, że uporanie się z tym problemem maksymalnie zajmie dwa trzy tygodnie i później już będzie wszystko ok. No i teraz pytanie odnośnie biletów zwrotu. Co zrobić, jeśli nie mam biletu zwrotu, a chcę oddać tą superbohaterkę? No tutaj zbyt dużego jakby wyjścia nie masz, bo jeśli nie masz biletów, to po prostu jej nie zwrócisz w tym momencie. Trzeba czekać na e, jakby tą decyzję Epic Games, że na przykład powiedzą nam, nam dobra gracze, jeśli ktoś chce, może ją oddać, zmieniliśmy ją tak i tak. Jeśli wam się to podoba, możecie zmienić, oddać, jeśli wam się nie podoba, no po prostu zostawiacie. No i tutaj wygląda to tak, że musimy po prostu poczekać, bo w tym momencie nic nie wiadomo, a odnośnie biletów zwrotu to również nie otrzymujemy żadnych dodatkowych biletów, także jeśli ktoś wam mówi na przykład, bo też widziałem dużo głosów na streamie, że jest darmowy zwrot już dla bohaterki, że dostajecie jakiś dodatkowy bon czy coś, to wszystko jest nieprawda i czegoś takiego nie ma. W tym momencie nie da się jej zwrócić w sposób specjalny i po prostu czekajcie. Tak samo nie polecam wam jej zwracać teraz biletem zwrotu, z tego powodu, że tak jak mówię, niedługo Epic Games nam powie, jak to wszystko ma wyglądać i być może po prostu będzie za jakiś czas zwrot darmowy i wtedy sobie oddacie i nie zwajstujecie swojego biletu. Także ja osobiście zostawiłbym w tym momencie właśnie te bohaterki i poczekał na oficjalną tutaj decyzję Epic Games, która niestety może się troszeczkę przedłużyć, bo prawdopodobnie większość pracowników w tym momencie jest na urlopie. Przez to, że właśnie jest teraz event wakacyjny, to pracownicy Epic Games zawsze mniej więcej w tym terminie mają wolne, więc też z tego może faktu wynikać to, że po prostu Epic Games nie poinformował nas na temat tego skina, co i jak będzie wyglądać. Jest to bardzo podobna sytuacja do tej, która była jakiś czas temu, gdzie Epic Games włączyło bardzo dużą ilość kilofów dwuręcznych, które po prostu zbyt szybko tam uderzały, czy coś właśnie w tym stylu i również było chyba tam włączone właśnie kilka czy nawet kilkanaście kilofów w trybie arena i turniej. No i generalnie skończyło się to tym, że te skiny w ogóle do broni tam na przykład typu Lewiatan nie zostały zmienione, praktycznie nikt tam tego nie odczuwa, po prostu coś tam zmienili w animacji, naprawili to, no i nawet tam możliwości zwrotu nie było. Być może tak samo będzie z bohaterką, ale tak mówię, musimy czekać na oficjalne informacje, a ja wam bardzo dziękuję za ten materiał, nie martwcie się o swoje bohaterki, chyba wszystko wam powiedziałem i też przepraszam, nie powiedziałem wam jakichś konkretów, ale nie będę wam zmyślał, powiedziałem wam po prostu to, co wiem i nie ma co tutaj wymyślać, bo reszta była po prostu jakieś fake info, a nie chcę takiego dawać. Życzę miłego dnia, trzymajcie się, kodzik SayKamstar przy zakupie wakacyjnych skinów, subik na kanale, trzymajcie się następnego, siema!